Będę grał w grę. Za nami świetny rok dla gier, ale o wszystkich wam nie opowiem, bo nie dam rady i nie mam tak naprawdę na to ochoty. Dlatego pokażę wam top 5 najlepszych gier 2017 roku, a przez najlepsze rozumiem takie, które podobały się krytykom, podobały się graczom, no i oczywiście mi. Gotowi na powrót do przeszłości? No to wracamy! A, i zostańcie z nami do końca, bo będę miał dla was noworoczny prezent. Będę grał w grę. Jedziemy z numerem 5, a został nim Wolfenstein 2 The New Colossus, czyli FPP, które miało być dobrą grą, ale chyba nikt się nie spodziewał, że będzie to aż taki hit. Gierka ma wszystko to, co dobra strzelanina powinna mieć, czyli mnóstwo broni, bardzo dużo lokacji i niesamowitą liczbę przeciwników. Niby przepis z każdej strzelanki, więc niczym nowy Wolfenstein nie wyróżnia się na tle innych FPP, które wyszły w ubiegłym roku. To prawda, bo nie wyróżnia go samo strzelanie do nazistów, tylko fabuła gierki. Ogólnie można by powiedzieć, że jeśli cutscenki są najlepszym elementem gry, to wiedz, że coś się dzieje.
Czy grałeś w jakieś demoniczne gry komputerowe?
To gierka jak najładniejsza dziewczyna w twojej klasie. Nie musisz się z nią bawić, bo ogromną przyjemność sprawia ci samo patrzenie. Będę grał w grę.
A dangerous balance between man and machine.
Czas na numer 4, którym zostaje Horizon Zero Dawn.
There's the herd. Finally.
Graficzne arcydzieło, piękno w czystej postaci i obrazy, jakie ciężko zobaczyć gdziekolwiek indziej. To przynajmniej część określeń, które słyszałem na widok moich malowideł w podstawówce. Ale równie dobrze można by tymi słowy opisać grafikę w Horizon Zero Dawn.
Sorry, little one. I couldn't let you go for help.
Gierkę, w której musimy niszczyć zabójcze maszyny, niemal natychmiast pokochali fani tego typu produkcji na całym świecie. Niesamowitego klimatu rozgrywki nie psuje nawet fakt, że główna bohaterka rozwala zabójczo niebezpieczne maszyny łukiem. Tak jest! Łukiem!
Yes!
To i tak nie ma znaczenia, bo Horizon Zero Dawn miażdży system jak moja pierwsza wielka miłość zmiażdżyła moje marzenia, mówiąc: zostańmy przyjaciółmi. Trzeba być prawdziwym potworem, żeby tak powiedzieć chłopakowi. Dziewczyny, już lepiej mówcie, że wolałybyście umierać w męczarniach na jakąś egzotyczną chorobę niż... A, sorry, zapędziłem się. Wracając do Horizon, cała gierka jest niesamowita i pewnie byłaby materiałem do najlepszej gry 2017 roku, gdyby nie fakt, że została wydana tylko 3 dni przed gierką, która jest na samym szczycie tej listy. Peszek.
A storm is coming.
Będę grał w grę. A już za chwilę w programie Będę grał w grę w eska TV pokażę wam gierki z absolutnego podium 2017 roku. Zobaczymy też, co u świrów z internetów, ale przedtem ogłoszę noworoczny konkurs. Będę grał w grę. To jest noworoczny program Będę grał w grę, w którym pokazujemy najlepsze gry 2017 roku. A teraz czas na podium! Czyli takie gry, które zastąpią wam obcowanie z rodziną, znajomymi i prysznicem. Czas na numer 3 na naszej liście, czyli Divinity Original Sin 2. Kontynuacja gierki, która była ogromnym sukcesem, dała jeszcze lepszą gierkę. Divinity 2 to tak niesamowite RPG, że dosłownie każdy krok w gierce sprawia ogromną radość, walka daje niesamowitą satysfakcję, a fabuła przenosi nas do innego, lepszego świata, w którym mama już nigdy nie każe sprzątać nam pokoju, w którym ponoć śmierdzi starą skarpetą, co jest oczywiście nieprawdą, albo przynajmniej nam ten zapach już nie przeszkadza. Nie dość, że w single playerze, czyli jakby kto nie skumał, siedząc samotnie przed komputerem, możemy samotnie albo z drużyną przemierzać ogromny świat Divinity, to jeszcze twórcy dali nam opcję kooperacji z 4 graczami online. I mówię graczami, bo jak już wspomniałem, gracze w Divinity nie mają czasu na nawiązywanie przyjaźni, nie mają czasu na mycie się, nie mają czasu na nic. Będę grał w grę. Czas na mój numer 2, czyli Legend of Zelda Breath of the Wild. Ta gierka była tak wyczekiwana, że przed sklepami na całym świecie do dziś leżą ciała nerdów, którzy czekali na jej wyjście. Była tak często ogrywana, że większość jej graczy ma odciski na odciskach na palcach. Nowa Zelda ma wszystko to, czego można chcieć od gierki. Nawiązanie do klasycznej fabuły i nowe wątki, które rozwalają umysł. Nieograniczone możliwości w grze od typowej dla gier walki, aż po jakieś wymysły z gotowaniem. I przede wszystkim przeogromny świat, w którym łatwiej się zgubić niż w rosyjskiej tundrze. Będę grał w grę. A teraz czas na miejsce pierwsze.
Pierwsze miejsce.
A numerem 1 2017 roku zostaje... No właśnie, zawsze znajdzie się jakiś mądrala, który powie, a gdzie jest ta gra, a gdzie jest tamta gra. Dlatego postanowiłem, że to wy wybierzecie numer 1 2017 roku. Pod tym zdjęciem wrzucajcie swoje propozycje na najlepszą grę 2017 roku z opisem, dlaczego waszym zdaniem to najlepsza gra. Do zgarnięcia kasa na gry. Będę grał w grę. Gotowi? No to do roboty. A teraz czas na świrów z internetów.
Tu widzimy, jak gościowi pomieszało się w głowie. A tu, że dla prawdziwego żołnierza grawitacja to nie przeszkoda. A na koniec widzimy, że gangster nie może być miękki. Będę grał w grę. Wy też nie bądźcie miękcy i oglądajcie kolejny program Będę grał w grę w eska TV w sobotę o 9:30. Niech gra będzie z wami. Będę grał w grę. Po ile to mięciutkie?
Nie stać cię!
A, super.